Miłomruczka i Złotołapek, odcinek 13. Ogródek. Miłomruczka bardzo lubiła kwiaty. Złotołapek wiedział o tym i postanowił zrobić jej pewną niespodziankę. Bardzo wcześnie rano, kiedy jego żona jeszcze smacznie spała, wymknął się po cichutku z łóżka i pojechał na giełdę ogrodniczą. Zakupił tam narzędzia, rękawice oraz mnóstwo sadzonek, cebulek i nasion. Dla Miłomruczki wybrał jej ulubione kwiaty. Tulipany, irysy, cynie, piwonie, malwy, słoneczniki, goździki i chryzantemy, a z myślą o grządce warzywnej zakupił nasionka marchewki i pietruszki oraz sadzonki pomidorów, ogórków, szczypiorku i fasolki szparagowej. Kiedy wrócił, wszedł po cichutku do sypialni i wślizgnął się do łóżka, udając, że jeszcze śpi. Miłomruczka obudziła się niebawem. Dzień dobry, Złotołapku. Czy mój kot jeszcze śpi? Zapytała czule. Dosypiam jeszcze troszkę, pomrukiwał przekornie Złotołapek. Po śniadaniu Złotołapek zagadnął tajemniczo. Kochana Miłomruczko, zamknij oczy i podaj mi łapkę, bo mam dla ciebie niespodziankę. Niespodziankę? Ucieszyła się Miłomruczka i posłusznie poszła za Złotołapkiem z zawiązanymi oczami. Kiedy stanęli w garażu, Miłomruczka otworzyła oczy. Kwiaty! Mój kochany Złotołapku, tyle kwiatów i cebulki i nasiona? Ogród! Będziemy mieli w końcu najprawdziwszy ogród! Zachwyciła się Miłomruczka i pocałowała Złotołapka w policzek w podziękowaniu za tak wspaniały prezent. Przebrali się szybko w ubrania ogrodnicze i założyli rękawice. Wzięli też narzędzia. Konewkę do podlewania roślin, małą łopatkę do sadzenia, motykę, grabie i łopatę. Najpierw popatrzyli na swój przyszły ogród i zastanowili się, gdzie które rośliny będą miały najlepsze warunki do wzrostu i w którym miejscu poszczególne gatunki kwiatów będą prezentowały się najpiękniej. Potem zabrali się do pracy. Sznurkami wytyczyli grządki i starannie spulchnili ziemię. Przy okazji wyrwali wszystkie chwasty. Potem powsadzali sadzonki i nasiona, a na koniec dobrze wszystko podlali. Nadszedł wieczór. Miłomruczka i Złotołapek byli bardzo zmęczeni, ale ogromnie szczęśliwi. Zasiedli na tarasie z filiżankami herbaty i z satysfakcją patrzyli na swoje dzieło.
Po kilku dniach maleńkie listki fasolki, sałaty, marchewki i innych warzyw zaczęły pokazywać się na powierzchni czarnej ziemi, a łodyżki kwiatów pięły się w górę. Pojawiły się już nawet pierwsze pąki. Ach, wspaniale było obserwować, jak ogród zaczyna żyć. Aż któregoś dnia Miłomruczka, jak co dzień, poszła podlać swój ogródek. Nagle krzyknęła z przerażeniem: Złotołapku, popatrz! Złotołapek przybiegł szybko, mocno zaniepokojony. Nie do wiary! Westchnął. Ich piękny ogródek wyglądał jak pole bitwy. Niektóre kwiaty były połamane, liście sałaty i marchewki nadgryzione, a fasolki częściowo podeptane. Najwyraźniej w naszym ogrodzie pojawił się nieproszony gość, powiedział zdenerwowany Złotołapek. Nagle aż zaniemówili z wrażenia, bo na warzywnej grządce coś się poruszyło. Dwa zające zjadały właśnie ostatnie listki kapusty. No ładnie, nasza kapusta, mruknęła Miłomruczka. Chyba właśnie poznaliśmy naszych gości, westchnął Złotołapek. Klasnął w łapki, zające czmychnęły czym prędzej przez dziurę w płocie. Nie martw się, moja droga Miłomruczko, jeszcze dziś naprawię ogrodzenie. Nasze warzywa i kwiaty będą już bezpieczne. Mam nadzieję, odparła trochę smutna Miłomruczka, po czym poszła pozbierać połamane kwiaty, by wstawić je do flakonu. Jak Złotołapek obiecał, tak też zrobił. Nim nadszedł wieczór, dziura w płocie była już załatana, a cały teren uprzątnięty. Miłomruczka odetchnęła z ulgą. Ogródek został uratowany. Kiedy próbujemy robić dobre życie, kiedy próbujemy robić dobre rzeczy, kiedy naprawdę się staramy, no to czasem nie wyjdzie. I to nie znaczy, że robimy coś źle. Takie po prostu jest życie. Że my się staramy, wkładamy tyle sił, ile potrafimy, naprawdę chcemy dobrze. I czasem wyjdzie, a czasem nie wyjdzie. Czasem z naszej winy, czasem nie z naszej winy. Co trzeba zrobić? Naprawić dziurę w płocie i spróbować jeszcze raz.